No, ja nie mogę drzwi otworzyć.
Brat nie może drzwi otworzyć.
<laughs>
Brat wybiega z drzwi i sprawdza tylko górę. Ja nie wiem, to jest niesamowite.
Zabieraj, stary, chciałem pierwszy raz.
Ja trzeci. I mnie wziął.
Nie wytrzyma psychicznie.
O, okno tak.
Przecież jakby takiego skana w łeb dostał.
<laughs>
O!
No kurde, on wszystko wie, to jest oszukane. A dostałeś coś z tego skana?
Dostałem najda na łeb.
No stary, jak ja nic nie widzę, no. To jest oszustwo.
Oszustwo.
O, głupie.
Nie no, Czokopik nie może nic ukąsić, nie?
Dobra, to... Dobra, zobacz to, zobacz to.
Zamknij się. On gra scouta, on jest.
No było dobrze, nie pochowaj się. Dobra, kurde. Pierdzielam tego streama. Tego Discorda.
<laughs> O, ty sisiaczku.
Nie, to wina mapy.
Nie no, jasne. Potero i tak mnie zniszczycie.
Pięknie mapka. Aj, Damian. Obity.
Dzięki.
Ja pierdolę, jaki fart. Siema, jeżu zwierzu.
Ten się aż zmutował, żeby streama na telefonie nie było słychać.
<laughs> Jaki stream sniper przebrzydły.
Co?
Ja jestem takim gównem, nie? Dobra, nie mogę, movement beast. Ja go nie widzę, mi daje heada. Nie.
<laughs> Nie no kurwa, mi się to w pale nie mieści, że chłop rzuca smoka, mołotowa, najda i patrzy w smoka, nie? Rozdałem wam mnóstwo skinów. Pewnie zastanawiałeś się, skąd taki NN a pieniążki na takie konkursy. I nie, zaskoczę się nie od mamusi, a od g4skins, stronie, na której możesz zdobywać swoje wymarzone skiny. Na stronie macie codzienne bonusy, skrzynki bonusowe, częste eventy, kontrakty i wiele więcej. Dostępne są wszystkie metody płatności, od wpłat skinami, przez przelew i PaySafeCard. Ty używasz mojego kodu, a ja mogę rozdawać wam giga skiny. Do wygrania jest ta kostka oto piękna, rękodzieło. To za to, że mnie oglądasz. A jeżeli wpłacasz z moim kodzikiem, to tą memkę możesz zgarnąć. Jeden wpłacony PLN to jeden bilecik. MK warta jest 3 stóweczki. Stwierdzasz sobie, że chcesz wziąć udział w konkursie i na przykład chcesz sobie 100 biletów zgarnąć. Piszesz do wpłacasz z moim kodem stówkę. Piszesz do mnie, mam 100 biletów, ja cię wpisuję do loterii. I sobie taką sportową stówką kręcisz na g4Skin jeszcze przy okazji. Hop. I z tej stówki masz z 3 zł profitu. <laughs> Wierzysz, wypłacasz. To jest inna, ale jak nie odda, to lecisz na czarno. Na koniec streama akurat. Ile to jest procent? 90 do 10. Mega. O! Dobra, to już nie otwieram tego. Jak już jest profit, to koniec.
Co zagramy? Co zagramy?
Co?
Supermocy zagramy i jak wygracie, to dostajecie... Po Ależ koska dzięki specu!
Co dla mnie?
O, kotka.
Na giveawaya.
Dawaj ją na giveawaya.
Muszę jeszcze przemyśleć, co zrobić z giveawayem w tym przyszłym miesiącu. No o to chodzi, byście się cieszyli, jakbym... O, za 3 zł dostałem tego, za tą skrzyneczkę bonusową, znaczy tą i jeszcze platynkę sobie otworzymy przed.
No i dobrze, tak trzymaj.
Przypady rower.
No i uspi za 5 stówek, ale zrobiliśmy profit, ja pierdu.
Aj. O. Aj.
Niesamowite, nie? Ej, no ale wy jesteście mastermindy, nie? Biegnę 5 rund z rzędu do okna, do okna leci Mołotow, smoke i nade.
Ale ja cały czas palę.
Biegnę jedną rundę z rzędu na krótkie i tam leci wszystko, a do okna nic.
Ale ja
No. Ojej.
Dzięki, dzięki za flesza.
Ja nic nie widzę, no. Mhm.
Aj. No, się. Ja pierdolę, co jest? Nie, to jest wina mapy.
Dobra, brzydale. Jesteście...
Long. Nie wiem.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Co za siusiaczek.
Nie wiem, ja pierdolę.
Dobra, ten pewnie stream snajpuje, nie? Czego ty tam żeś szukał, braciak? Ale jest full tryhard, chłopaki.
Ja pierdolę. Pochodzę.
Co za oszołomy, nie? Nie! Nie, no jest taka lipa, nie? Ja tupnąłem akurat, nie? Nie mogę, Krychulec mnie ogrywa, nie? Nie wytrzymam psychicznie.
Kundel.
Ja tupnąłem, no nie.
Chodź, maleńka, chodź, maleńka.
Dobra.
Ale uspa wyjebało. Dzięki, Enzino, za obserwację, jesteś mega w porządku. Oj, aż się przestraszyłem trupa. Graczy na rynku.
Ja nie wiem, jakim cudem jest celowany mi w głowę. On się patrzył,
On ci stream snajpuje, co ty, stary?
on się automatycznie mi patrzył na głowę.
No, troszkę tak.
Nie było na głowie, tylko to był flick, byku.
Dobra, dobra, teraz się uda.
Ja wszystko wiem, jeden idzie pałacem, a drugi konika bije na szorcie, nie? Kurwa, no z tym uspem będzie ciężko.
Ta gra jest rozwalona.
O, cię Holender świsnął. O, o. Aha, myślałem, że razem jedziemy. Dobra. <laughs> Dobra.
Nie, nie mogę się strzelać z bambikami przez smoki, bo zawsze przegram.
Brawo. Dobrze, dobrze. Już, już, już. Dobra, ładuj tego przez smoka. Nie gadaj. Nie bój się go. 0 HP ma. Widziałeś go. A! Nie! Nie! Nie.
Ale fleszyk 200 IQ, co?
Ej, czemu ty się nie odwróciłeś, jak był ten flash?
<laughs> Flash.
No bo jak dają flesza, to pikują często od razu.
No ale on nie pikuje, no.
No piknąłem, ale z drugiej strony.
A to się smokiem razem na.
Dobrze, nie bój się go. Twarda bania. Ja idę longa. Oj. Oj. Oj, on wszystko. Oj, on wszystko wie. Czy ja w ogóle tego streama włączę?
Słyszałem cię, przystojniaku. O!
Wszystko wie.
Dobry fleszek, Damian, dzięki. Nie no, brat przez smoka przechodzi.
Nie.
Ktoś tu ma mało HP.
Aj tam, aj tam. Oj, dobra. Wszystko wie.
Dobrze, że byłeś nadgryziony, braciak.